Jak często czujesz, że coś z tobą nie tak? Czujesz się niewystarczający. Martwisz się o to, co pomyślą inni. Dziś powiem, dlaczego tak się dzieje i jak sobie z tym radzić. Zostań ze mną. Temat mało popularny, zdaję sobie sprawę z tego, że wstyd nie ma dobrego P R-u. Natomiast uważam, że to jest bardzo ważna emocja. Sama miałam bardzo długo wstyd wyparty, on towarzyszył mi w życiu, nie zdawałam sobie sprawy, dlaczego nie mogę iść naprzód, dlaczego ciągle odczuwam lęk przed tym, co ktoś pomyśli, przed tym, że zostanę odrzucona, skrytykowana. I dlatego dziś przygotowałam kilka takich odpowiedzi na według mnie bardzo ważne, kluczowe wręcz pytania. Po pierwsze, dlaczego czujemy wstyd? Po drugie, kiedy wstyd zdrowy staje się toksyczny? Po trzecie, co łączy wstyd z samooceną i kiedy powstaje syndrom oszusta? Po czwarte, jak maskujemy nasz wstyd, czyli zasłony dla wstydu? No i po piąte, jak sobie z tym wstydem radzić. Ja nazywam się Magdalena Łukaszewska, jesteś na Lekcji Światła i zapraszam Cię, żebyś został ze mną do końca. Będzie dużo ciekawych informacji. Po pierwsze, dlaczego czujemy wstyd? Ja tutaj chciałabym zwrócić uwagę, że każda emocja to energia i każda emocja jest potrzebna. To nie jest tak, że jakieś emocje są potrzebne, jakieś nie i sobie możemy wybierać. Jesteśmy ludźmi, dostaliśmy cały wachlarz, spektrum wszystkich emocji i one wszystkie są nie przez przypadek w naszym życiu. Jeśli mówimy o wstydzie, jako o emocji, która została zauważona, przyjęta i doświadczona, czyli o takim zdrowym wstydzie, który nie został stłumiony, to ma on nam bardzo dużo do zaoferowania. To po pierwsze, wstyd konfrontuje nas, nas z naszym człowieczeństwem. Pokazuje, że jesteśmy ludźmi, że popełniamy błędy i że to jest naturalne. Daje nam prawo do tego, żeby popełniać błędy. To jest bardzo ważne w przypadku zdrowego wstydu. I on wtedy, kiedy zdajemy sobie sprawę, ok, jestem człowiekiem, popełniam błędy, doprowadza nas do tej drugiej cechy, czyli ok, popełniam błędy, ale co mogę zrobić, żeby coś było lepsze? Jak można coś usprawnić? Słuchaj, tu jest pole do poprawy, tutaj możesz coś zmienić. Trzecia ważna cecha wstydu to jego, ja sobie to tak nazywam, autorefleksyjność. Wstyd nas kieruje do środka. Pokazuje nam, hej, tutaj popatrz, tutaj mm, jeśli się czegoś wstydzimy, to jest <laughs> duża szansa, przynajmniej taką mam nadzieję, że nie mówimy głupot, nie mówimy rzeczy, które kogoś zranią, no bo czujemy, że kurczę, będę się tego wstydzić, nie chcę tego robić, bo to nie jest w porządku. I po czwarte, wstyd jest emocją, która jest związana z granicami. Podobnie jak złość, bo w przypadku złości, kiedy czujemy tak hej, hej, tutaj hola, hola, przesadzasz, to w przypadku wstydu czujemy dyskomfort, czujemy, że hmm, ktoś chyba Posuwa się za daleko, nie chcę tak. Więc wstyd jest mocno związany z naszymi granicami. I teraz <laughs> przechodzę do sedna, do takiej według mnie najpiękniejszej cechy wstydu, gdy ym, rozmawiałam z moją nauczycielką. To była taka sytuacja, że ja na ten wstyd narzekałam, nadawałam, że ten wstyd to jest beznadziejny i bardzo mi się nie podoba. I stwierdziłyśmy, że się temu wstydowi przyjrzymy. I co się okazało? Okazało się, że wstyd jest emocją, która pozwala mi na to, żebym dotknęła swojej odwagi. Powiedział, gdy pojawiam się, masz możliwość dotknięcia, bycia odważną, dotknięcia swojej odwagi. A ja wtedy, no ale jak to przecież, gdy się pojawiasz, to ja się kurczę, chowam. A on powiedział, nie. Piękna metafora trampoliny, na zasadzie takiej, że nie kurczysz się, kucasz, żeby się wybić i sięgnąć wyżej. I to jest właśnie ta według mnie jedna z najfantastyczniejszych rzeczy, jeśli chodzi o wstyd. No dobrze, no to w takim razie co musi pójść nie tak, żeby ten zdrowy wstyd stał się toksyczny? Zacznijmy od tego, że jeśli mówimy o wstydzie jako emocji, to jeśli ona jest zauważona, przeżyta, doświadczona, no to ona jest przez nas przyjęta i nam służy. Natomiast w momencie, kiedy my, my się na nią nie zgadzamy, nie chcemy na nią patrzeć, czyli ją tłumimy albo wręcz mamy ją wypartą, czyli nie mamy żadnego kontaktu z tą emocją, no to ona zaczyna działać na naszą niekorzyść. John Bradshaw, autor książki Toksyczny wstyd, zwraca uwagę na dwa bardzo ciekawe i ważne aspekty. Pierwszy aspekt, Bradshaw mówi o tym, że wstyd jest pokoleniowy. Co to oznacza? Że jest przekazywany z pokolenia na pokolenie. To może być temat alkoholizmu, choroby psychicznej, jakiejś przemocy, wielu różnych aspektów. Najważniejsze jest to, że to jest tajemnica, że to jest skrywane. O tym się w domu u nas nie mówi. I to powoduje, że, i to jest taka też fizjologia wstydu, to co zakryte nie może zostać uzdrowione. I to powoduje, że to, nam, to, to uczucie wstydu nam towarzyszy, a my do końca nie wiemy, o co tak naprawdę w tym chodzi. Drugi bardzo ważny aspekt to jest, jak powstaje zdrowe poczucie wstydu. Bradshaw mówi o tym, że najpierw, żeby wykształciło się zdrowe poczucie wstydu, musi wykształcić się więź, taka przynależność, zaufanie do opiekuna, do rodzica. Dziecko, kiedy wychowuje się i czuje, że jego potrzeby są zaspokajane, no to czuje, że hej, tutaj, tutaj jest bezpiecznie, tutaj mogę się rozwijać. I wtedy wykształca się zdrowe poczucie wstydu, też związane właśnie z tymi granicami. Natomiast w przypadku, kiedy takiego środowiska optymalnego nie ma, Kiedy dzie- gdzie potrzeby dziecka nie są zaspokajane, a wręcz przeciwnie, dziecko jest upokarzane, zawstydzone, patrz, patrz co zrobiłeś, jesteś do niczego, do niczego się nie nadajesz, dziecko słyszy takie komunikaty, no to wykształca się u niego toksyczny wstyd, ponieważ wykształca się prze- przekonanie, jeśli słyszy takie, takie zdania, no to co może o sobie myśleć? Jestem do niczego, do niczego się nie nadaję, jestem bezwartościowy, jestem gorszy niż inni. Jeśli pojawiają się też jakieś defekty ciała fizycznego, to dziecko może stwierdzić, jestem odrażający. To jest też często temat, który pojawia się w przypadku treningu czystości, kiedy dziecko zrobi kupę i rodzic robi taką minę na zasadzie, że śmierdzi takiego wstrętu, ponieważ wstręt jest mocno powiązany z tematem wstydu, więc dziecko też stwierdza, jestem odrażający, jestem jakiś taki wstrętny. To jest coś, co jest wrośnięte w nas. I tutaj przechodzimy do kolejnego ważnego punktu, punktu trzeciego. Jak wstyd połączony jest z tematem samooceny i kiedy powstaje syndrom samooszustwa. Wstyd w tabeli Davida Hawkinsa w mapie świadomości pojawia się na samym dole. I często powstaje takie przeświadczenie, że skoro jest na samym dole, to jest najmniej ważny, albo w ogóle tam nie będziemy patrzeć, no bo sam dół nas nie interesuje. A tutaj chodzi o to, że on pojawia się na samym dole, ponieważ jest fundamentem, ponieważ jest korzeniem zdrowej albo zaniżonej samooceny, w zależności od tego, jaki kontakt mamy ze swoim wstydem. Więc jeśli masz kontakt ze swoim wstydem, no to zdajesz sobie sprawę, okej, dobra, popełniam błędy, ale zdaj sobie też sprawę ze swoich mocnych stron, ze swoich zasobów. I wiesz, że popełnisz błąd, ale że go naprawisz, będziesz testował różne rozwiązania i w ten sposób rozwijasz, znaczy wierzysz, że jesteś wartościowym człowiekiem. Natomiast w przypadku, kiedy doświadczasz toksycznego wstydu, to ten toksyczny wstyd nie pozwala ci na popełnienie błędów. Ale jest bardzo mocno powiązany z perfekcjonizmem, czyli z takim podejściem, że wszystko musi być na tip-top. Ale pytanie, co znaczy tip-top? Co znaczy, że to muszą być najlepsze standardy, ale według kogo te najlepsze standardy? Czy da się sięgnąć tych najlepszych standardów? No wiadomo, że w przypadku, sta- w przypadku perfekcjonizmu to nie jest możliwe. Nie masz prawa popełniać błędów, że wszystko musi być idealnie doskonale. A wiadomo, że jako człowiek nie jesteśmy w stanie wszystkiego robić doskonale. Odbierając sobie prawo do popełniania błędów, odbieramy sobie prawo do funkcjonowania, do normalnego życia. No i wtedy to jest, to jest pierwszy krok do tego, żeby ta samoocena była niska i żebyśmy nie byli zadowoleni z siebie. I teraz kolejna rzecz. Gdy ta samoocena jest niska, czujemy się ze sobą niedobrze, to możemy wykonywać zadania wzorowo. Możemy być wzorowym uczniem, wzorowym studentem, wzorowym rodzicem, ale cały czas mamy takie Poczucie, które nam, które chodzi za nami, że zaraz się wyda. Co się wyda? No, że właśnie wcale nie jesteśmy tacy doskonali, że to, co inni o nas myślą, to jest błąd i że zaraz zobaczą, że wcale nie jesteśmy tak dobrzy, jak oni myślą. Mimo że są te zewnętrzne oznaki, że wszystko jest dobrze zrobione, to jest to wewnętrzne przekonanie, które właśnie mocno jest powiązane ze wstydem, że to, co robię, jest niewystarczająco dobre, nie jest pełnowartościowe. I to jest oczywiście ogromny ból, który taka osoba odczuwa. Dlatego jeśli chcecie zająć się, jeśli czujecie, że ten syndrom oszusta, ten temat Was dotyczy, to to, co ja bym rekomendowała, to właśnie zająć się swoim wstydem. Nie jakimś leczeniem objawów, maskowaniem, tylko sięgnięciem do źródła. Temat czwarty. W jaki sposób my ten wstyd maskujemy? Jakie zasłony dla tego wstydu czynimy? Mogą być, myślę, dwie takie główne strategie, przynajmniej ja ze swojego doświadczenia takie zaobserwowałam. Jedna strona to jest ucieczka, a druga wręcz przeciwnie to jest atak. Ucieczka związana z tą fizjologią wstydu, o której często myślimy, czyli że wstyd to jest emocja, która nas chowa, kurczy, my się wycofujemy w wstydzie, spuszczamy wzrok, to wręcz chcemy zapaść się pod ziemię. I możemy stosować różne strategie, żeby tego wstydu nie doświadczać albo się w jakiś sposób przed nim chronić. To może być mm, dążenie do, do perfekcji, o którym powiedziałam już wcześniej, czyli do czegoś, co jest bardzo szkodliwe, co powoduje, że my się jeszcze gorzej ze sobą czujemy i co prowadzi do tego, że nie robimy kroku naprzód. Ja o tej mm, perfekcji chcę tak powiedzieć z własnego doświadczenia, że to były takie standardy, które sobie stawiałam, że nigdy im nie mogłam sprostać. I przez to zamiast iść z rzeczami i z tym moim potencjałem i zasobami, żeby dzielić się z światem, no to to nie było możliwe, bo ja cały czas tylko punktowałam. To jeszcze trzeba poprawić, to jest źle. I ta myśl, o której mówiłam, co ludzie powiedzą. Druga strategia to jest mm, pójście w działanie. Osoba, która się wstydzi, chce, mm, ucieka w taką zajętość, chce pokazać, jaka jest świetna i tutaj jest ten temat wzorowego ucznia, wzorowego pracownika, wzorowego rodzica i zdobywanie różnych osiągnięć, różnych nagród, które mają przysłonić to, że czujemy się ze sobą niedobrze, że wierzymy w to, że może za którąś nagrodą, za którymś certyfikatem, za którymś osiągnięciem my się poczujemy lepiej. Ale w przypadku, jeśli ten Toksyczny wstyd się rozpanoszył, no to niestety, ale najpierw trzeba się zająć się tym tematem. I trzeci temat to wszelkie uzależnienia. Uzależnienie, które jest na głębszym poziomie ogromną pustką, gdzie w człowieku skrywa się ogromny ból, który chociaż przez chwilę chce zagłuszyć, chce się oddzielić, zmienić nastrój. I tutaj chciałabym przypomnieć tę historię małego księcia i rozmowę z pijakiem. Mały książę pyta, dlaczego pijesz? Żeby zapomnieć. O czym zapomnieć? Że się wstydzę. A czego się wstydzisz? Że piję. Pokazuje ta historia to błędne koło uzależnienia, to jest pierwsza rzecz. A druga pokazuje też, że zawstydzanie osoby, która mm, odczuwa wstyd, która jest uzależniona, nie ma sensu, bo ona i tak już ma ogromne przekonanie o sobie, że jest do niczego. To jeśli chodzi o te strategie ucieczkowe. No a co w przypadku ataku? One wydaje mi się, że są mniej oczywiste, no bo jeśli ktoś się wstydzi, no to tak jak już wcześniej mówiłam, to jest taka typowa fizjologia dla wstydu, ale jak ktoś atakuje, to wydaje nam się, że jest w swojej sile, w swojej mocy, że ta osoba zna swoją wartość. Ale to jest taka zasłona, to jest maska, którą taka osoba nakłada. No bo pomyślcie, czy ktoś, kto kogoś upokarza, obraża, krytykuje, wdeptuje w ziemię, zna naprawdę swoją wartość? Jeśli znasz swoją wartość, to nie czujesz potrzeby umniejszania innej osoby. Jeśli czujesz swoją wartość, to nie gardzisz drugim człowiekiem. I tutaj pojawia się kolejny ważny temat, czyli to słowo pogarda. To jest taka zasłona dla tego ogromnego wstydu. Jeśli, jeśli w waszym środowisku ktoś kimś gardzi, to znaczy, że odczuwa toksyczny wstyd i mam wrażenie, że te osoby, które atakują, one najczęściej ten wstyd mają już wyparty, że one już często żadnego kontaktu z tym wstydem nie mają. Tutaj jeszcze o wstydzie chciałam powiedzieć z własnego doświadczenia, że dla mnie to było trudne, ponieważ wstyd towarzyszył mi przy każdej innej emocji. Ja nie miałam bladego pojęcia, o co chodzi. Czułam, nie wiem, złość i czułam też wstyd. Czułam radość i czułam wstyd. Czułam dumę, ale też gdzieś podskórnie czułam wstyd. Była taka historia, kiedy dostałam nagrodę w pracy i dyrektorka H R u zapytała, czy jestem dumna. A ja trochę czułam dumy, ale czułam też wstyd i myślałam sobie, ej, co, co się dzieje? Dlaczego tak jest? Nie miałam wtedy jeszcze świadomości, że doświadczam tego chronicznego wstydu i jeśli się nim nie zajmę, no to nie będę w stanie doświadczać emocji w ich pełni, w ich kolorycie. Chciałam Cię zaprosić do tego, żebyś zostawił, zostawiła komentarz pod spodem, jaki Ty masz kontakt ze swoim wstydem, jak go czujesz, czy korzystasz z różnych masek, czy chcesz zająć się swoim wstydem. Ja wiem, że mówienie o wstydzie, no to raczej, raczej od tego stronimy, ale potraktujmy tutaj to miejsce, tę przestrzeń właśnie jako taki pokój prawdy, pokój, gdzie o tym wstydzie możemy mówić. I teraz punkt piąty. Jak radzić sobie ze wstydem? Ja tutaj zacznę od tego, że ze wstydem, tak jak z każdą inną emocją, ja pracuję na takiej zasadzie, że przede wszystkim uważam, że należy ją zauważyć, przyjąć, doświadczyć w ciele. No bo to jest tak, że te różne emocje do nas pukają i te nasze drzwi często są zamknięte. Przed, przed wstydem to już nawet na kilka spustów zamknięte. No i wtedy dochodzi do tłumienia, jeśli robimy to świadomie i nie przyjmujemy tego wstydu, lub wręcz do wyparcia, kiedy nawet na poziomie świadomym już sobie nie zdajemy sprawy, że my czujemy wstyd. Pierwszym krokiem według mnie jest to, żeby ten wstyd rozmrozić, żeby w ogóle zobaczyć, hej, dobra, jesteś tam, to ja Cię teraz zaproszę. Nie wiem, co tam się wydarzy, może wydarzą się trudne rzeczy, bolesne, ale chcę to zrobić. Ponieważ w przypadku toksycznego wstydu nie ma innej drogi, przynajmniej ja, ja nie poznałam, niż zmierzenie się z tym pierwotnym bólem. Bólem, który często powstał w dzieciństwie, kiedy ten wstyd nie mógł zostać przeżyty, ponieważ wtedy nie znaliśmy tych technik, nie wiedzieliśmy, że emocje trzeba doświadczyć albo wręcz zakazywano nam doświadczać tych emocji. I teraz jest ten moment, żeby skierować tam uwagę, otworzyć jeszcze raz, mu powtórzę, te drzwi i zobaczyć, co tam, co tam się dzieje, co tam wymaga uwagi, co tam się wydarzyło, a zostało zakryte. To mogą być bardzo różne doświadczenia, doświadczenia związane z rodzicami, w szkole. Ja myślę, że <laughs> jeśli chodzi o szkołę, ja nie wiem, jak to wygląda teraz, ale gdy ja chodziłam do szkoły, to była instytucja, która opierała się na upokarzaniu przy tablicy, na wyśmiewaniu, na umniejszaniu młodego człowieka. Więc zobaczcie na te, na te swoje doświadczenia i jak już sobie je przywołacie w pamięci, to drugi krok, i to nie powiem, żeby było jakieś bardzo łatwe, ale to jest na wpuszczenie tej energii do ciała. Ona nie zawsze od razu pojawia się w naszym ciele, ponieważ jeśli była mocno stłumiona albo wręcz wyparta, to ona potrzebuje czasu na to, żeby do tego naszego ciała dotrzeć. I to mogą być bardzo różne odczucia. Wstyd można przecież odczuwać na wiele różnych sposobów. To mogą być spocone ręce, to może być to, że robi ci się gorąco, że się czerwienisz, że czujesz, jak, że nogi robią ci się jak z waty. To może być jakiś ucisk w skroniach, Te emocje pojawiają się w bardzo różny sposób, więc nie miej konkretnej koncepcji, to musi być tak i tak, bo w książce ktoś tak powiedział, tylko odczuj to w ciele. Zobacz, jakie to jest. Ja wiem, że to jest takie, takie zdanie standardowe, zobacz, jakie to jest. Wiem, że to nie jest łatwe patrzeć w tym kierunku, ale oddychaj. Oddychaj i doświadczaj, oddychaj i doświadczaj. To jest drugi krok. Trzeci krok, jak już możesz zastanowić się nad tym, o czym to jest, o czym jest ten wstyd. Czy on jest związany z konkretną sytuacją, czy z czymś bardziej fundamentalnym, na, na przykład, że jest, właśnie czujesz się do niczego, że masz takie przekonanie. Jeśli masz takie przekonanie, no to to jest, myślę, dobry czas, żeby się zastanowić, czy to przekonanie jest prawdziwe. Czy to przekonanie ci służy. Czy to przekonanie pozwala ci iść dalej, pozwala ci się rozwijać. Jeśli stwierdzisz, że to nie jest coś, co sprzyja, no to czas to zakwestionować. Ponieważ w przypadku wstydu my mamy taką ogromną potrzebę bycia wystarczającym i bycia dobrym. Więc znajdź dowody na to, że jesteś dobry, że jesteś wystarczający. Jeśli nie masz ty na to pomysłu, to zapytaj kogoś bliskiego. Jak on cię widzi, jak on cię postrzega. Często ci nasi bliscy lepiej nas widzą niż my sami siebie, więc warto, warto pytać. Warto pytać o to, jak jesteśmy postrzegani. Bo to jest ta pierwsza iskierka, która powoduje, hej, może ze mną jednak nie jest tak źle. Bo ja ci mogę zagwarantować, że nie jest z tobą tak źle. Gdzieś na etapie twojego życia zostałeś mocno zraniony. Doświadczyłeś trudnych rzeczy, tak jak myślę każdy z nas. I masz teraz takie poczucie, że coś trzeba, że coś z tobą nie tak. Natomiast pamiętaj, że to można zmienić. Jeszcze jak mówię o wstydzie, to przypomniałam sobie jedną ważną rzecz, że w przypadku wstydu to jest emocja, która bardzo często chodzi w parze z lękiem. Dlatego ja przez większość swojego życia myślałam, że to chodzi o lęk, w moim życiu chodzi o lęk. I mm, w przypadku, kiedy ten wstyd nam cały czas towarzyszy, on jest tak w nas wrośnięty, to nam się wydaje, że cały czas musimy się mieć na baczności. Cały czas odczuwamy niepokój i szukamy zagrożenia z różnych stron, że zaraz tu będzie jakieś uderzenie. Więc pomyśl, jeśli się tym zajmiesz, to będzie ci lżej. Będziesz mógł odsapnąć, będziesz w końcu mógł wziąć głęboki oddech i powiedzieć: wszystko ze mną okej, jestem w porządku. Wiem, że są takie metody i sposoby, że jeśli odczuwasz jakąś emocję i na przykład to, to, to się też pojawia przy wstydzie, to przekieruj uwagę. No ale tak na chłopski rozum. To jeśli na coś, jeśli na coś nie patrzymy, to znaczy, że tego nie ma? Nie, to znaczy, że, te, że to cały czas jest, a my odwracamy od tego wzrok.
I myślę, że w ten sposób krzywdzimy się znowu, ponieważ jako dzieci nie mogliśmy czegoś doświadczyć, bo nie mieliśmy różnych narzędzi, żeby to zrobić. A teraz, gdy jesteśmy dorośli, kiedy możemy wziąć odpowiedzialność za siebie, za swoje emocje i je przeżyć, no to ktoś nam doradza, żebyśmy na to nie patrzyli i przekieruj uwagę. Ale pamiętaj, jeśli przekierujesz uwagę, to to zadziała na chwilę, ale to nie znaczy, że tego wstydu nie będzie, że go uzdrowisz. A ja mam takie poczucie, że najważniejsze jest, żeby, żeby zajrzeć do źródła, zobaczyć, co tam się kryje, a nie tylko zaleczać, nie tylko maskować. Jeśli czujesz, że to jest za dużo, że na początku czujesz się przygnieciony albo że wręcz na samą myśl o tych wspomnieniach robi ci się słabo, to zawsze możesz poprosić o pomoc. Jeśli masz taką ochotę, żebym ja towarzyszyła Ci w tym procesie, to pod tym nagraniem będziesz mógł znaleźć kontakt do mnie. Chciałam Cię bardzo gorąco zachęcić do tego, żebyś zostawił łapkę w górę, jeśli podoba Ci się ten materiał i subskrybował kanał. Ale to, co najważniejsze dla mnie, jeśli zostawisz komentarz i napiszesz, jak Ty radzisz sobie z tym wstydem. I pamiętaj, wstyd, zdrowy wstyd, to trampolina. Nie kurczysz się, tylko kucasz, żeby wybić się wyżej i dotknąć swojej odwagi. Ściskam Cię bardzo gorąco i do zobaczenia w kolejnej lekcji.